Violetta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na aktualności wieczorne. Na początek rekordowe mrozy i ogromne opóźnienia na kolei. W porywach nawet do trzech godzin. Z powodu temperatur na odcinku Tychy-Katowice pękła trakcja kolejowa. Pasażerowie dziś musieli uzbroić się w cierpliwość. Niewykluczone, że opóźnienia potrwają do późnych godzin wieczornych. Szczegóły Paweł Matyja.
Takie widoki i komunikaty nie należały dziś do rzadkości. Rekordowe opóźnienia na kolei sięgały blisko trzech godzin. To efekt między innymi awarii sieci trakcyjnej w okolicy Tychów. Opóźnień sięgających czasem stu minut doznało kilkadziesiąt pociągów na trasach do Bielska-Białej, Zwardonia, Wisły czy Rybnika.
Natomiast jeżeli chodzi o pociągi odwołane, sześć pociągów zostało odwołanych częściowo na trasie, natomiast cztery pociągi zostały całkowicie odwołane.
Pasażerowie specjalnie niezdziwieni większość opóźnienia zakładała już przed wyjściem z domu.
W Bielsku słyszałem, że tam już pociągi po dziewięćdziesiąt minut, po sto dwadzieścia minut były opóźnione, jakieś lokalne, więc myślałem, że ten, ten, ten do Lublina, który jedzie, jeszcze dłużej może być. A jak już wyjechałem na górę i usłyszałem, że pół godziny, no to powiedziałem, że oby to nie był początek czegoś, czegoś większego.
A jednak na opóźnienia i to do późnego wieczora pasażerowie muszą być gotowi. To efekt mrozów i awarii, a także zepsutego pociągu w okolicach dworca Katowice-Ligota, który ruch na trasie do Bielska zablokował całkowicie.
Będą to opóźnienia tak zwane wtórne, bo około godziny dziewiątej trzydzieści już ten prąd jest. Natomiast jeżeli te opóźnienia są na tyle duże, to będą one rzeczywiście przeciągać się do godzin popołudniowych.
Zwłaszcza w przypadku przesiadek, gdy pociągi punktualne czekać będą na te opóźnione.
Opóźniają się niestety po całości, no to chyba raczej normalne w te, w te, na tej naszej polskiej, na tym polskim P K P.
Czekam na mój pociąg, który jest opóźniony godzinę, więc idę się troszeczkę ogrzać.
Ale opóźnienia to nie jedyny problem. Pasażerowie Kolei Śląskich narzekali, że w pociągach można zamarznąć. Na przykład podczas porannego kursu z Częstochowy do Katowic. Zdaniem władz spółki problemy z klimatyzacją ma jednak zaledwie jeden pociąg. Mimo to o zrozumienie wśród podróżnych trudno.
Nie wiem, czemu opóźnienia, przecież nie ma takiego mrozu, żeby szyny pękały. Śniegu nie ma, nie zasypało. To coś nie tak jest. A poza tym jest bardzo zimno na dworcach, brudno, tak jak zauważyłam. Także mi się wydaje, że koleje nie bardzo się spisują.
Zdecydowanie lepiej sytuacja wyglądała na drogach aglomeracji. Tu opóźnienia też były, ale tylko nieznaczne.
Autobusy i tramwaje w większości sobie poradziły z mrozami dobrze. Raczej sytuacja, kiedy są większe opady śniegu, tutaj jest utrudniony ruch na ulicach, wtedy takie opóźnienia są bardziej prawdopodobne.
Problem mieli za to kierowcy. Na oblodzonej drogowej trasie średnicowej rano zderzyło się sześć samochodów. Paweł Matyja, Aktualności.
Czwarta ofiara mrozu w Katowicach dziś około południa w altanie na ogródkach działkowych przy ulicy Bocheńskiego znaleziono ciało bezdomnego siedemdziesięcioośmioletniego mężczyzny. Mimo intensywnej pracy organizacji pomocowych, a nawet policyjnych negocjatorów, nie do wszystkich bezdomnych udaje się dotrzeć.
Kolejna tragedia spowodowana niską temperaturą. Bezdomny mężczyzna zmarł z wychłodzenia na jednym z ogródków działkowych w Katowicach.
Mężczyzna mieszkał tam od jakiegoś czasu, mieszkał na tej altance za zgodą właściciela. No i dzisiaj rano, gdy właściciel przyszedł zobaczyć, co się w ogóle z jego znajomym dzieje, znalazł po prostu jego zwłoki.
To już czwarta ofiara mrozu w Katowicach od początku roku. Niestety, mimo intensywnej akcji wielu organizacji, bezdomni zamiast ogrzewalni często wybierają życie pod gołym niebem. dwieście milionów złotych corocznej dotacji dla śląskich gmin zagrożone. pierwszego stycznia weszła w życie nowa ustawa metropolitalna, która teoretycznie pozwoli samorządom zrzeszonym w Górnośląskim Związku Metropolitalnym wystąpić o pieniądze na komunikację i infrastrukturę.
Oczekiwaliśmy na jakąkolwiek ustawę, która umożliwi tworzenie metropolii. Mamy tą ustawę, to należy z niej skorzystać. Więc jeżeli byśmy z niej nie skorzystali, no stalibyśmy się naprawdę niepoważni.
Ustawa jest, brak jednak precyzyjnych rozporządzeń. Jeśli nie ukażą się do końca pierwszego kwartału, samorządy nie utworzą Związku Metropolitalnego przed końcem lipca, a to oznacza, że dwieście milionów złotych dotacji na kolejny dwa tysiące siedemnasty rok przepadnie. Posileni to akcja Stowarzyszenia Wzajemnej Pomocy Agape w Częstochowie. Jej celem jest zbieranie potraw i produktów żywnościowych, których podczas przedświątecznej gorączki kupiliśmy za dużo. Jedzenie trafi do bezdomnych i jak zapewniają członkowie stowarzyszenia, nic się nie zmarnuje.
Jeżeli to są produkty krótkoterminowe, również jesteśmy w stanie je wtedy przerobić, bo wtedy zmieniamy jadłospis na bieżąco.
Jak pieczarek jest dużo, no to pieczarkową robimy, jeżeli jest warzyw dużo, to zupę warzywną robimy.
W akcję włączył się Częstochowski Bank Żywności. Oprócz darów od mieszkańców żywność przekazują też restauratorzy i hipermarkety.
To był jeden z najspokojniejszych weekendów sylwestrowych na drogach regionu w ciągu ostatnich kilkunastu lat. Teraz w aktualnościach podsumowanie akcji powroty ze świąt i noworocznej zabawy. Na drodze zginęła jedna osoba, a dziewięć zostało rannych.
Od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku do trzeciego stycznia dwa tysiące szesnastego roku odnotowaliśmy dziewięć wypadków, w których dziewięć osób odniosło obrażenia ciała. Jedna osoba niestety zginęła. Był to pieszy, który zginął w wyniku potrącenia przez samochód osobowy. Dzisiaj na terenie województwa śląskiego wszystkie komendy prowadzą działania trzeźwość.
Akcja potrwa do końca doby. Liczbę zatrzymanych kierowców, którzy prowadzili samochód na tak zwanym podwójnym gazie, poznamy jutro. Policjanci podkreślają, to wyjątkowo spokojny, długi weekend. W ubiegłym roku podobne statystyki dotyczyły nie czterech, a tylko jednego pierwszego dnia nowego roku. Zdaniem policjantów wpływ na bezpieczny weekend mógł mieć także mróz, który czasem odbierał ochotę na prowadzenie samochodu. Rzetelnie, bezpłatnie i na razie często tylko fikcyjnie. Teraz ustawowa luka i prawniczy falstart. Teoretycznie dziś w całym kraju ruszyły bezpłatne porady prawne dla osób w trudnej sytuacji życiowej. W praktyce, na przykład w Katowicach, w żadnym z punktów bezpłatnej pomocy prawnej nie pojawił się prawnik. Pojawili się za to chętni, by z porady skorzystać. Władze miast tłumaczą, że są przygotowane, ale brakuje gwarancji wypłaty środków z budżetu państwa. Jakub Zegadło.
Drzwi do poradni prawnej może i otwarte, ale za nimi zamiast kancelarii jedynie pusta sala. Tak było dziś w punkcie darmowej pomocy prawnej w Bogucicach i w każdym z pozostałych jedenastu takich punktów w Katowicach. Prawników nie było. Byli klienci, którzy z bezpłatnej porady chcieli skorzystać. Urzędnicy musieli się tłumaczyć.
Ja przypomnę, że to jest zadanie zlecone, a więc realizowane przez miasto Katowice w imieniu rządu i za rządowe pieniądze. W decyzji wojewody nie określono wysokości środków na to zadanie, stąd nie było możliwości rozpoczęcia realizacji zadania.
Takiej możliwości nie widziały także władze Dąbrowy Górniczej. Choć jak deklarowali dziś urzędnicy, miasto do udzielania bezpłatnych porad prawnych jest gotowe. Przygotowano punkty porad, wyłoniono radców prawnych i adwokatów.
Dalsze działania są w tym momencie wstrzymane ze względu na brak możliwości zabezpieczenia stosownych środków. Czekamy na wojewodę, który na początku stycznia, tak jak nas poinformował, wystąpi do ministra o uruchomienie stosownych środków.
Ustawa o nieodpłatnej pomocy prawnej weszła w życie pierwszego stycznia. Wojewoda śląski wydał decyzję o realizacji zadania, ale nie określił wysokości środków, jakie zamierza na ten cel przeznaczyć. Śląskie ma dostać ponad jedenaście milionów złotych, ale wypłatę pieniędzy blokuje brak ustawy budżetowej. Urzędnicy proponują władzom lokalnym tymczasowe rozwiązanie.
Środki we własnym zakresie i potem będzie następowała refundacja tych środków, które ponieśli ze swoich budżetów.
Na takie rozwiązanie zdecydowano się w Sosnowcu. Bezpłatne porady prawne w Miejskiej Bibliotece Publicznej wystartowały dziś punktualnie o dziesiątej.
Udzielamy również nie tylko informacji o tym, jak postąpić, jakie mają prawa, jakie mają obowiązki, ale również w pewnym zakresie można udzielać pomocy do sporządzenia pism procesowych, udzielenia adwokata.
Choć darmowe porady prawne mają wiele dobrych stron, to zdaniem środowiska prawniczego wprowadzenie ich w niektórych gminach może być problematyczne.
Jeden ze starostów uparł się, że nie zgadza się na to, aby było pięciu adwokatów w punkcie, chce, żeby był tylko i wyłącznie jeden adwokat. Inny starosta upiera się, aby zastępcą adwokata nie mógł być inny adwokat, aby mógł być tylko i wyłącznie aplikant.
W wielu samorządach ważniejszym kryterium niż jakość może po prostu okazać się cena świadczonych porad. Jakub Zegadło, Aktualności.
A na koniec serwisu szansa na ratunek dla hajduckiego ratusza. Jeden z najciekawszych zabytków Chorzowa od kilkunastu lat niszczeje. Zbudowany na początku dwudziestego wieku gmach w dwudziestym pierwszym trafił w prywatne ręce i systematycznie popadł w ruinę. Teraz zabytek chce przejąć miasto. Czy to jest jakaś szansa na jego ocalenie? O tym Maciej Poloczek.
Neobarokowa perła Chorzowa. Liczący ponad sto lat budynek ratusza ówczesnej gminy Bismarck-Hite, późniejszych Hajduk Wielkich, to dziś zabytkowa ruina wymagająca pilnego remontu.
Takie miejsce świadczące o tym, jak szybko i wspaniale rozwijał się Chorzów, Hajduki w tamtym okresie. Na pewno w sercach mieszkańców Chorzowa jest to bardzo ważny zabytek. Niewiele ich zostało, więc tym bardziej należy ratować te, które jeszcze stoją.
Ratować ten gmach chcą także władze Chorzowa. Po zmianie właściciela zabytku pojawiła się szansa na przejęcie go przez miasto.
Trzeba dać kasę, mimo tego, że widzimy, że ten zysk taki nie będzie typowo ekonomiczny.
Wiceprezydent Chorzowa prowadzi negocjacje z obecnym właścicielem w sprawie zamiany niszczejącego ratusza na inną nieruchomość w mieście.
Wszystko idzie, powiedziałem, ku dobremu. Natomiast no, co do finału nie mogę to jeszcze gwarantować, bo to są rozmowy wstępne. Stanowiska się zbliżają, ale sądzę, że finał tego może być za parę miesięcy dopiero.
Budynek powstał na początku dwudziestego wieku. Początkowo pełnił funkcję ratusza. Po wojnie był tu posterunek milicji i policji. Później przejęła go Solidarność, która zabytek sprzedała prywatnej firmie. Ta wielokrotnie była wzywana do dokonania niezbędnych napraw. Ostatecznie za pieniądze gminy wyremontowano jedynie dach. Teraz czas na kolejne prace.
Wnętrza wydają się do możliwego zagospodarowania, natomiast to, co na zewnątrz, ten kostium architektoniczny jest do, do utrzymania, do odtworzenia w niektórych miejscach i do jak gdyby prac konserwatorskich.
Najpilniejsza sprawa to zabezpieczenie zabytku przed dalszymi zniszczeniami. Kolejny krok to znalezienie dla niego nowych funkcji.
Bardziej w kierunku wydzierżawienia solidnemu podmiotowi, który by prowadził działalność, a celem nadrzędnym jest uzyskanie nieruchomości, czyli zabytku i odzyskanie go dla miasta i mieszkańców Chorzowa.
Miłośnicy zabytków podpowiadają, że ten gmach powinien powrócić do swojej pierwotnej funkcji, czyli siedziby dla samorządowych bądź państwowych urzędów. Maciej Poloczek, Aktualności.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Za chwilę Danuta Drabik i wiadomości sportowe. Ja już kłaniam się. Do zobaczenia. Do jutra.